I będą migacze działały normalnie wtedy, tak?
No. Tak.
Tak.
No to musisz cztery stówki dać.
Trzymaj mnie, bo się zaraz posram.
A pytanie, czy wymiana żarówek wchodzi w grę w tym w cenie, czy to tylko wymiana płynu, nie?
Poważnie mówię, trzymaj mnie, bo się zaraz posram.
No to, to już nie wiem, no to, to już musisz się dogadać kurwa z
No to
Nie, po prostu nie mogę już, kurwa,
właścicielem.
yy, potrzebowałbym namiar tego gościa, nie?
trzymać.
Myślę ci jutro es em esem.
No i powiedz mu, że masz kumpla, że musi y, płyn kierunkowskazach wymienić, bo mu nie działają.
Trzymaj mnie mocno.
No i jest lipa, no bank jedzie samochodem, opie zmienia pas, no i jest kurwa problem, bo i opie nie miga, kurwa, nie?
Mówię.
No to nie musi być kurwa płyn.
Mocno me trzymaj.
No to co może innego być tymi kierunkowskazami?
No elektryka kurwa, no kurwa może mieć zajebane kurwa styki i po prostu jej nie, nie, nie,
Mm. Dlatego mówię
No bo jest ta...
nie, wbija, nie wbija migacza, no.
trzymaj.
No bo jest stary płyn i zalał styki i chodzi właśnie, żeby ten płyn wymienić, kurwa, nie?
Dlatego mówię trzymaj.
No to, to, to kurwa takie przeczyszczenie płynu to chłopie.
Bo to wiesz, no masz opie, wiesz, sytuacja, wiesz, taka, że jak ona robi kierownicą w lewo,
Nie. Nie.
No.
to ten płyn się przelewa przez rurki, no i y, styka, kurwa, te styki, no i kurwa działa
Nie, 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 nie.
No ale nie, ale w prawo jak już skręci, to nie działa.
kierunkowskaz, nie? Nie, to też działa, tylko że tam jej miga szybciej, a tu wolniej.
No to, no, to, ale to, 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 to nie jest, że kurwa od tego.
Mm.
To od czego to może być?
Ja pierdolę.
No to mówię.
Ty kurwa człowieku.
No bo tu jej miga szybciej, lewy, tak najpierw tak dup, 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 a tu jej tak pomalutku z prawej strony miga.
Masz papier?
Jak to, co, co może być z tym związanego?
<laughs> Nie,
Uwierz mi, że zaraz nie będę kieszeni
Nie no, bo kurwa Chris, no bo ty się znasz podobno, tak?
ja się nie znam, kurwa.
na dupie, kurwa, bo nie zatrzymam.
No ale miałeś kiedyś samochód, no bo ja auta nie miałem, nie?
Ale miałem, miałem nawet nie jeden.
Masz?
No, no to co może być tego powodem?
No.
Powiem ci.
Skoro nie płyn do migaczy, no to co może być innym tego powodem?
Jaki płyn do migaczy, kurwa? Jaki płyn do migaczy? Co ty pierdolisz?
No do kierunkowskazów, no niech ci będzie, no mniejsza o to, nie?
Ty kurwa. <laughs> Jaki płyn? Co ty pierdolisz?
No taki, no jak olej masz do silnika, nie? To masz jeszcze płyn do, do kierunkowskazów, nie?
Co ty pierdolisz? Przecież do migaczy nie masz kurwa żadnego płynu.
Jak kurwa nie masz płynu do migaczy? Ty jak ty autem jeździłeś? Bez kierunkowskazów? Przecież normalnie wodę lejesz.
Przecież to są elektryce. Kierunkowskazy. A kurwa.
Jak to jest sobie na pływakach, jak, bior, jak zbiornik paliwa.
Do powodzenia.
No co ty nie widzisz o tym? Wejdź do tej lampy, podejdź, zobacz, on tam ma.
Yy,
Jesteś przechuj? Zobacz sobie, on tu ma opie wodę. W kloszach, no, no przyglądnij się, kurwa, nie?
czekaj. Yy, umówimy się tak. Jutro o trzynastej przyniosę ci siedemnaście takich lamp.
Ale one będą już wypróżnione z wody.
Nie, z razem z wodą.
Ten tu stoi. Patrz, on ma wodę w środku, nie?
Razem z wodą.
No to zobacz, że to, tu jest woda w tym migaczu, w tym świetle. No mi nie wierzy, kwa debil.
siedemnaście ci takich przyniosę.
Jest tam, jest tam woda?
Ej,
No jest.
No, zobacz, tam jest sobie woda w tym.
no jest, bo to jest taki, nie, to nie jest woda, bo to jest płyn taki.
No ale no, nie widzisz jej? No.
No. To nie jest woda, to jest płyn.
No co ten płyn? No i co ten płyn robi?
Czyści lampy i kurwa, i żeby się nie...
Nieco.
No czyści lampę, ale od środka, od zewnątrz to co?
Od środka.
No i co potem robi ten płyn jeszcze?
No nie.
I utrzymuje, żeby się...
Nie, bo ja tam nie byłem.
Utrzymuje, kurwa, te lampy, żeby się, kurwa, nie skorodowało.
Jeszcze tam nie byłem.
A
Aha, bo plastik, no rzeczywiście, no plastik rdza może zeżreć, nie?
nie, nie każdy plastik.
Nie każdy plastik, no, no nie, no.
Bo to nie jest, to nie jest zawsze plastik.
To, to jest taka bardziej pleksa, to to już rdza może zeżreć, nie? No tak, no.
Da, nie, rdza nie.
Nie? Nie może?
Weź, bo będziesz mnie teraz do łeb.
Ale bez przesady.
Kubek, proszę cię.
<laughs>
No ale mówię, że nie powinni.